Witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku zaczniemy nową serię hardcore. Um, to jest właściwie piąty seed, który wygenerowałem. Nie sprawdzałem nic tutaj, to jest, jak widzicie, prawie spawn. Um, jest Z większe, bo prawdopodobnie miałem Z, jest koordynaty zero zero są na wodzie, dlatego się tak daleko. O, tam jest statek na przykład. Mm, tutaj bardzo możliwe, że jest jakaś wioska, więc pójdźmy e, zetnąć jakieś drewno i zrobić jakiś kamień. Okej, widzowie, wykopałem tutaj dokładnie troszeczkę cobblestone'a. Mm, zrobimy sobie teraz toolsy i pójdziemy do tamtego shipwrecku. Tutaj sobie ustawimy. Tutaj jeszcze ustawimy piecyk. Łódka. Dobra, mamy jeszcze troszeczkę w zapasie cobblestone'a, troszeczkę za dużo nakopałem. Kilof może się iść wywalić. Dobra, mamy łódkę, więcej drewna się zawsze przyda. Troszeczkę jedzenia. Wziął, bo na, na tych plainsach na pewno będzie jakaś wioska, tylko pytanie jak daleko. Sam nie jestem pewien, gdzie mam iść. Ta. Okej, ma, mamy wioskę, e, ale najpierw pójdziemy do tamtego shipwrecku może. Mm. Okej. O kurde, tam może być jakaś kolejna wioska. Mm. No, pasuje w sumie na wioskę. Tam, by, tam bym się mogli... E, ta lewa pulka tam jest, okej. To nie jest ustawione, widzowie. To jak mówiłem, to jest piąty seed, który wygenerowałem. Na dwóch mi ustawiło jakiś biom śnieżny, więc um, szybko podpłyniemy do tamtego wraku. Okej, widzowie, dopłynęliśmy tutaj. Stąd nadal nie widać tej wioski jeszcze, ale tam była. Um, zobaczmy, co tutaj jest. To chyba nie jest ten najlepszy Fire Protection, nic to nie nam nie da. Okej, trim to jest najbrzydszy. Najbrzydszy, ale mamy. To jest najlepsze. Mm, jest jakiś jeszcze shipwreck tam. Raczej nie ma. I to jest ten, ten najgorszy typ statku, gdzie nawet nie ma tej skrzynki chyba z surowcami, takimi jak żelazem, żelazem, więc... Ale słabo, dobra. Ale może wioska będzie lepsza, chociaż... Kurde, słabe to mega. Mamy zupkę. Dobra, co nam brakuje? Weakness. Ma pięćset nic. No dobra, nie tak słabo. Okej. Na pewno tam jest Blast Furnace w tym jednym domku. Tam. Więc sobie go weźmiemy. Tutaj posadzimy tą trzcinę. Możemy tutaj plantację zrobić, bo już tak na przyszłość planuję. Um, dobra.
Okej, spoczko. Jak zbierałem drewno, to te kwiatki wziąłem. Nie wiem po co nadal. Okej, cave'ik. Oby był tam deep slate jakiś, bo deep slate to oznacza, że będą diaksy. Bardzo możliwe, że będą diaksy. A, czy tu jest coś fajnego? Okej, blacksmith! Blacksmith, blacksmith. Okej, to będzie wiaderko? Wiaderko? Panie, wiaderko? Daj mi wiad- pan wiaderko. Kurde, mogło być wiaderko. Tylko teraz pytanie, czy cenimy diaksy. Jak będą diaksy, to się bardzo ucieszę. Nie ma pan diaksów, ale ma pan to, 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 to jest dobre. To wywalimy. Okej, chlebek i sakwa. Sakwa się zawsze przyda. Okej, to nie można, nie można. Nie można, okej! <gasps> Dobra, drugi blacksmith. To nie jest ustawione, widzowie. To jest piąty seed, który generuje. Przysięgam, to nie jest ustawione. Okej, kolejny hełm. Hełm. Złoto. Nawet mam całkiem farta do tego. Mm. Dobra, wykopię to. Dwa blacksmithy. Tak bym powiedział osiem na dziesięć wioska. Jakiegoś takiego wielkiego szału nie ma. Ale są dwa blacksmithy, lepsze to niż nic. Jezu. Okej. Okej, widzowie, zlutuję tutaj wioskę, ustawię sobie jakiś domek może i wrócę do was. Tam jeszcze weź-, weźmiemy tamten ten blast furnace, ten szybki piecyk. Tam jest kolejny ten dom, więc jak weźmiemy, zlutujemy to, zabierzemy im pracę. No i ym, zobaczymy, jak tam nadal będzie i powiem wam po prostu. Golem dropnął cztery żelaza, więc tak średnio. E, widzowie, mm, ogólnie to y, tutaj ogarnąłem troszkę villagerów, pozamykałem ich, bo zobaczyłem, że już dwóch naszych, czy jedne, jeden, na pewno e, zginął nam paru villagerów. Na pewno jestem pewien, że jeden, ale parę domków było pustych w nocy, więc wydaje, wydaje mi się, że są szanse, że dwóch nam zabili zombiaki. E, ale na pewno jeden zombi- jednego wieśniaka straciliśmy, więc pozamykałem.
Em, znalazłem cave'a, tam znalazłem, był także biom śnieżny, em, w tamtą stronę. Em, i chyba zacznie się to budowanie takiego prostego domku, co raczej nam nie posłuży, em, jakoś bardzo długo, ale tak na pierwszych parę odcinków, więc tutaj te domki z drewna powyrabiam. E, zabiłem golema, i tutaj tarczę, pobiłem się troszeczkę z mobami w nocy, nawet jednego endermana złapałem. Prawie mnie zabił zresztą, em, bo próbowałem go, y, nie, jestem debilem i zauważyłem, że mam łódkę w inwentory. E, no, więc to jakby to tyle, co się działo. Em, no i zaczynamy zbierać te jakby drewno na nasz pierwszy domek. E, więc teraz zetnę tutaj z tego domku, z wszystkich domków. Zrobię sobie także mały zapas i pójdziemy do cave'ów, znajdziemy jakiś fajny cave. Jak widzicie, tutaj zamknąłem villagera jakiegoś. Znajdziemy jakiś fajny cave i znajdziemy, spróbujemy sobie full iron seta zrobić, bo naprawdę niewiele nam brakuje. Więc zbudujemy domek. E, widzowie, obrobiłem, to jest moja druga siekiera, prawie na zniszczeniu. Obrobiłem tamte wszystkie domki, tak jak widzicie. Tamtego nie, bo są, jest ten inny typ drewna. No ale obrobiłem większość domków. Mam, e, stack sześćdziesiąt jeden, czyli prawie dwa staki. Em, I pomyślałem sobie, że bo niedobry pomysł, jak ten domek zbuduję tutaj. Na wzgórzu byłoby fajnie, ale mi się wyda-, także fajnie, ale mi się wydaje, że byłoby troszkę za daleko naszej wioski. Mm, więc tutaj zbudujemy nasz piękny domek i po prostu, e, powiem wam, jak tutaj skończę to robić. Jeszcze tą ścieżkę poprawię, taka brzydka jest w tych wioskach. Powiem wam, jak skończę domek, albo będę w połowie przynajmniej. Okej, widzowie, zrobiłem to jakby całkiem taką połowę domku. Em, pewnie będzie, y, tak całkiem taki nawet brzydki. Em, ale zrobiłem ogólnie połowę, tak jak mówiłem. E, tutaj będą schody, jeszcze jedno piętro. Wygląda tak całkiem średnio, wiem, ale to jakby mi nie potrzeba piękności. A nawet jakbym chciał, to nie umiem całkiem dobrze budować. I to jest, to jest bardzo popularny typ domku, żeby tutaj slaby, żeby tutaj schodki będą. I to jakby tam będą piece oraz skrzynki. Wraz tutaj z drabinką na górę. Mm, dobra, więc będę się kontynuował za dalsze robienie. Widzowie, nie starcza, tak jak tutaj zrobiłem. E, tak samo jak na tym tutaj poziomie, e, nie starczyło mi drewna niestety. Tak samo jak na tym poziomie chcę zrobić taką tutaj jakby linię.
Mm, do bardziej tej jakby takiej głębokości, jakby to nazwać. E, ale potrzebuję jeszcze trochę drewna, żeby zrobić taką, mm, dodać troszeczkę głębokości do tej budowli, tak jak na tym, tak jak mówiłem zresztą. Oraz potrzebuję na skrzynki. Em, pój-, pój-, dosłownie muszę skopać troszeczkę tego blacksmitha, tego co się przyda, bo to jakby stro-, sto-, stoi w drodze naszego domku. Ale potrzebuję jeszcze na parę skrzynek dużych, więc chyba wytnę jeszcze tego, resztę tego blacksmitha, który tutaj jest, tego drugiego blacksmitha, bo drugiego prawie cały wykopałem. Mm, więc będę, będę tak jakby troszeczkę potrzebować jeszcze drewna do, do wykończenia tej budowli. Okej, widzowie, zacząłem tutaj, em, zebrałem troszeczkę drewna z wioski, ale także podczas między tego, e, zrobieniem sobie w sumie możemy zrobić taki sad trochę i używając bone meala, który dostałem, bijąc się troszeczkę szkieletami w nocy, bo nie dawały mi spać. Dosłownie trzy się zrespiły w moim, w moim domu. Nie wiem, jaka jest na to szansa, w końcu było oświetlenie, ale poza domem. Więc to jest zrobimy sad. Tutaj będzie skrzynka na jabłuszka i będę go tak jakby rozrastał. Em, I także myślę, że będziemy mm, powolutku kończyć nasz domek i kończyć nasz epizod. Em, idę tam dokończać. E, zrobiłem koniec tej ramy, to jakby większość domków jest już oskrobana z drewna, co do ostatniego, em, kawałka. Szczególnie po tej stronie, co te, gdzie teraz jestem. Mm, musimy tylko skrzynki właściwie i resztę obramówki, a pół staka logów zawsze się przyda. Tutaj będzie skrzynka na jabłuszko. To będzie sad główny. Jabykie drwale. Okej, tutaj nam urosło drzewko i e, już będę kończył powoli ten epizod, jako że przegrałem już trzy dni tutaj. Em, będziemy mieli domek i w następnym odcinku pójdziemy do cave'ów. Jednak się widzowie zmieniły plany troszeczkę, e, więc tutaj porobię troszeczkę em, rzeczy, to jakby. E, rozrosnę ten sad o parę drzewek, pobiję się w nocy ze szkieletami jeszcze. Poszłem tutaj po glass pane'y, e, także kiedy tu jesteśmy, rozrośnijmy naszą plantację sugarcane'ów troszeczkę, żeby zawsze rosło i było kiedyś na enchant, chociaż nie jestem pe-, będzie to bardziej chyba do fajerwerek, ponieważ enchant pewnie sobie kupię od librariana, bo dużo osób o tym zapomina, ale tak naprawdę on może sprzedawać bookshelfy za dziewięć emeraldów, a pewnie go jeszcze zombifikuje, to będziemy mieć pewnie jakieś trzy, a wiecie, z Fletcherem to jest tak prawie nic. Jak ja to potrzebuję jakieś czternaście chyba na max enchant.
E, no, więc tutaj wezmę na glass pane'y i będziemy już powoli kończyli odcineczek. Okej, widzowie, porobiłem troszeczkę rzeczy, jest dzień czwarty, teraz tutaj fa-, final look na ten domek. Em, nie wiem, poprawię, możliwe, że dodam stone nowy dach. Wydaje mi się, że te wnętrze takie średnie. Bardzo możliwe, że w następnym odcinku poprawię je, żeby to było snow, stone slaby, ale już nie chce mi się, jest dwudziesta pierwsza dziewiętnaście. Em, tutaj um, to są moje skrzynki. Tamten sad już urosło parę drzewek, więc widzowie, mm, to był Minecraft Hardcore, odcinek pierwszy, za parę, parę dni kolejny upload. Dajcie suba i lajka.